A, spalaj. Z małolatni taki widzisz, jak ja tutaj rozmawiam.
Daj spokój, kurwa.
Żydowstwo. Remont to ja zobaczyłem, kurwa, wszystko.
Pierdolę, nigdzie nie wchodzę, dajcie spokój.
Nie, nie wchodź lepiej.
Nawet nie ma, nie ma nawet po co. Nie ma po co, to jest, to, to jest.
Tam trzeba...
No zobaczcie, to, to, to są wyznaczniki młodych ludzi, to są idole młodych ludzi, to są ludzie. A, ja, no, no to dobra, już nic nie mówię, bo to kurwa po prostu nie ma sensu.
No to widziałeś, że kobiety starsze z dziećmi całe to, o, witają się, normalnie, no dawno nie było. No, no, oni mnie tutaj normalnie lubią. A tego Krzysztofa to
Przestań, tak, już nie ma, wszyscy cię lubią, wszyscy kurwa. Od tego trzeba zacząć, że tu trzeba myśleć, a nie kurwa, wszyscy mnie lubią, wszyscy mnie kochają, a każdy ma to koło chuja, myślę, że lubią. No a co ma zrobić? No.